Patrz jak robi.
Dudek!
Opa, opa! Opa, opa, opa! Opa, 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 opa! No rób tak, opa! Siadaj. Szybko! Opa, opa!
Daniuś!
Opa, opa, opa!
Hopa! Ding, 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 ding. Tak, hopa!
Zamiast nogami to rękami się odbija. Opa, opa! Opa, opa, opa! <laughs>
I hop! Kuku, gdzie ty jesteś? Co to?
Opa, opa!
Co to jest?
Mina.
Nie.
Opa, opa! Wszystko mu się do góry podniosło. Opa, opa, opa! <laughs> No już prawie ci wychodzi. Opa, opa! Ja nie wiem, co się dzieje. Wszystko widzisz z dołu?
Danielku! Bubuś! Gdzie jest tati? Kuku! <laughs> Cześć!
Ej! Gdzie ty jesteś?
Że jaki zadowolony, a jednak. <laughs>
Gdzie ty jesteś?
Bang, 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 bang.
Odwróć się do nas.
Dudek! Bu.
Superman! Superman! Zrób Supermana. Superman!
Jak zwykle. Opa, opa, opa! Rób opa, opa.
Ping, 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 ping. <laughs> Teraz znowu się obrócił, jak z tej strony to...
Tam jest tati. Gdzie jest tati?
Hopa, kopa.
Tam jest tati. Opa, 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 opa! Opa, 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 opa!
Ding, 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 ding.